Tu się musieli marketingowcy, PR-owcy naprawdę nagłowić, żeby tak naściemniać i ja mówię to z pełną odpowiedzialnością. Bezpieczny kredyt 2% nigdy, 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 nigdy nie będzie kredytem na 2%. Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Zawsze mnie fascynuje, z jaką ochotą, radością, częstotliwością, regularnością, wreszcie nadzieją w efekty rząd wprowadza kolejne rządowe programy mające umożliwić nam, obywatelom, albo tani zakup mieszkania, albo tani wynajem czegoś, co tanio zostało wybudowane w ramach kolejnego rządowego programu. Zazwyczaj zapowiedzi są buńczuczne, piękne slajdy, a do tego marny, żeby nie powiedzieć zerowy efekt. Wystarczy spojrzeć choćby na ostatnio wprowadzone programy. Mieszkanie bez wkładu własnego. Gdzieś robiłem film o tym, tutaj będzie link. Klapa. Tani, nie, nie tani, tylko dom bez pozwolenia do 75 metrów, klapa. Projekt polskich domów drewnianych, klapa. Mieszkanie Plus, które miało umożliwić tani wynajem. Są jakieś efekty, no ale sporo poniżej oczekiwań. Takim kolejnym dobrym przykładem nie z rynku nieruchomości jest milion aut elektrycznych, które miały już jeździć po naszych drogach. Do dzisiaj nie wiadomo, kiedy ruszy seryjna produkcja Izery, a ostatnio po raz drugi spółka Electromobility Poland dostała 250 milionów dofinansowania z budżetu, czyli z naszych pieniędzy, żeby ten projekt kontynuować. Zazwyczaj jest tak, że politycy świadomie albo nie tworzą jakiś problem, a potem na szybko szukają rozwiązania, żeby pożar ugasić, wydając nasze pieniądze. Raty kredytów rosną, bo rośnie WIBOR, bo walczymy z inflacją, skasujmy WIBOR. Jest kryzys, nie ma węgla, wprowadźmy dodatek węglowy. Polacy borykają się z wysokimi ratami kredytów, wymyślamy wakacje kredytowe. I jest teraz kolejna gwiazda, która już za chwilę zostanie wprowadzana na rynek, po to, żeby umożliwić, no bo są problemy z zakupem pierwszego mieszkania, więc program nazywa się Pierwsze Mieszkanie i składa się z dwóch elementów. Pierwszym elementem, który dzisiaj bierzemy na tapet, jest bezpieczny kredyt 2%. Czy faktycznie bezpieczny i czy faktycznie 2%? O tym za chwilę. Drugim elementem tego programu Pierwsze Mieszkanie jest tak zwane konto mieszkaniowe i to zostawiam na drugi odcinek. Dzisiaj bezpieczny kredyt 2%. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak działa i jak go zdobyć, zapraszam do oglądania, ale jeszcze jedna ciekawostka. Eksperci ministerstwa oczywiście przygotowali piękne slajdy pokazujące, jak ten program świetnie zadziała na rynku i ja te slajdy wykorzystam do ilustracji tego, jak wyglądają zasady programu. Jeśli uważasz, że to dla Ciebie interesujące, zapraszam do oglądania. Zaczynamy od pierwszego slajdu. Zajmujemy się dzisiaj programem Pierwsze Mieszkanie, które składa się z dwóch elementów. Bezpieczny kredyt 2% i konto mieszkaniowe. I dzisiaj opowiadamy sobie tylko o bezpiecznym kredycie 2%. Jeżeli chodzi o te podstawowe zasady, to nadal najważniejsza kwestia, której tu nawet nie ma na slajdzie. Musisz mieć zdolność kredytową i najlepiej jakbyś nadal miał pieniądze na wkład własny. To jest taka podstawa. Podstawa, podstawa, podstawa.
Poza tym nie możesz mieć więcej niż 45 lat, to jest druga kwestia. Nie mogłeś nigdy wcześniej być właścicielem nieruchomości. To naprawdę musi być zakup pierwszej w życiu nieruchomości. Nawet jeżeli coś wcześniej miałeś, sprzedałeś, to teraz jesteś wykluczony z tego programu. Możesz kupić coś na rynku pierwotnym, wtórnym, to nie ma znaczenia, pod warunkiem, że mieścisz się w limicie, a ten limit jest ustalony tak, że dla singla to jest 500 tysięcy, a dla rodziny z jednym dzieckiem to jest 600 tysięcy, czyli całkiem przyzwoicie da się wykorzystać do zakupu całkiem sensownego mieszkania w wielu miastach w Polsce. To po stronie plusów. Jeżeli chodzi o pozostałe zasady, to tak. Maksymalny okres, przez który państwo będzie dofinansowywać Twoje raty kredytu, to 10 lat i to nie będzie dłużej. Po drugie, marża kredytu nie może być wyższa niż przy innych kredytach. Dlaczego? No dlatego, że obawiają się tutaj wymyślający ten program, że banki mogłyby sprzedawać go jako droższy produkt z wywindowaną marżą, a banki zarobią więcej. Stąd taki zapis. Marża musi być, powiedzmy, że porównywalna do adekwatnych produktów, nie wyższa niż przy innych kredytach. Po trzecie, nie ma limitu ceny metra kwadratowego, pod warunkiem, że kredyt nie będzie wyższy niż 500 albo 600 tysięcy i dodatkową zachętą jest to, że możesz nie mieć pieniędzy. Promocje się łączą, czyli możesz skorzystać z bezpiecznego kredytu 2% i dodatkowo możliwość wprowadzono skorzystania z programu Mieszkanie bez wkładu własnego. Ale uwaga, tu jest pierwszy haczyk, gdybyś zdecydował się łączyć promocje. Jeżeli korzystasz z programu Mieszkanie bez wkładu własnego w ramach programu Bezpieczny Kredyt 2%, to przy mieszkaniu bez wkładu własnego już obowiązuje limit ceny metra kwadratowego, co oznacza, że nie wszystkie nieruchomości, które byś brał potencjalnie pod uwagę, myśląc o tych 500 czy 600 tysiącach, zmieszczą się w tym limicie ceny metra kwadratowego. Także nie do końca jest tak. Można skorzystać z programu Mieszkanie bez wkładu własnego, ale potencjalnie liczba tych nieruchomości, które możesz sfinansować tym kredytem, będzie dużo, dużo mniejsza ze względu na tą maksymalną cenę metra kwadratowego. I wreszcie kluczowa rzecz, czyli jak będzie liczona Twoja dopłata i dlaczego 2% nigdy nie będzie 2%. Tu się musieli marketingowcy, PR-owcy naprawdę nagłowić, żeby tak naściemniać i ja mówię to z pełną odpowiedzialnością. Bezpieczny kredyt 2% nigdy, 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 nigdy nie będzie kredytem na 2% albo inaczej. Będzie tylko w jednym przypadku, kiedy wynegocjujesz w banku, że bank udzieli Ci kredytu z marżą 0%. To się nigdy nie uda. I teraz jak panowie i panie wymyślili, żeby to policzyć? Wyobraź sobie, że masz kredyt na 9,5%, chcesz zaciągnąć taki kredyt na 9,5%, z czego 2% to jest marża banku, a 7,5% to jest tam wskaźnik dzisiaj WIBOR, a jutro jakikolwiek inny.
I teraz, szanowni Państwo mówią, my od Twojego oprocentowania odejmujemy marżę banku, bo czemu mamy Ci zwracać za to, na czym zarabia bank? I my Twoją dopłatę do 2% policzymy od różnicy pomiędzy oprocentowaniem bez marży a 2%. Czyli my Ci dopłacimy nie różnicę pomiędzy 9,5% faktycznym oprocentowaniem Twojego kredytu, a 2%, które Ci obiecaliśmy, że będzie w ramach bezpiecznego kredytu 2%. Nie, nie, my wyciągamy z tego marżę banku i dopłacimy Ci różnicę pomiędzy 7,5 a 2. Rozumiesz? Równie prosto i fair byłoby powiedzieć, ok, to będzie kredyt oprocentowany na 2% plus marża banku i wyszłoby na to samo. I teraz Ty sobie negocjuj, jeżeli będziesz w stanie wynegocjować zerową marżę w banku, to wtedy masz bezpieczny kredyt 2%. Ale jeżeli bank da Ci marżę 1%, to masz bezpieczny kredyt 3%. Jeżeli wynegocjujesz 1,75 marży banku, no to wtedy masz bezpieczny kredyt 3,75. Ale nigdy, powtarzam to nigdy, chyba że wydębisz z banku 0% marżę. Jeżeli tak, to masz kredyt 2%. Natomiast nigdy poza takim przypadkiem to nie będzie kredyt oprocentowany na 2%. Kolejny argument, który się tutaj podnosi, to jest taki, że zwiększy się Twoja zdolność kredytowa, jeżeli skorzystasz z bezpiecznego kredytu 2%. To jest też trochę czarowanie, bo tak naprawdę ona się zwiększa, ale dzięki zupełnie innemu parametrowi, o tym za moment. Natomiast dla porównania pokazuje się tak, jak dużej zdolności kredytowej potrzebujesz, żeby kupić nieruchomość, gdybyś chciał zaciągnąć, to jest ta czerwona kreska. Gdybyś chciał zaciągnąć kredyt z ratami malejącymi, no bo wtedy raty większe są na początku, więc bank bardziej rygorystycznie ocenia Twoją zdolność kredytową. Ta zielona, gdybyś chciał zaciągnąć kredyt ze stałą ratą, czyli nie zmienia się ona w trakcie trwania. Biała taka krecha to jest produkt pod tytułem Bezpieczny kredyt 2%. Dlaczego ta zdolność będzie większa? To jest, mówiąc dyplomatycznie, delikatna manipulacja. Dlatego, że banki na dzień dzisiejszy, udzielając Ci kredytu, badając Twoją zdolność kredytową, kierują się rekomendacją KNF-u, czyli doliczają do oprocentowania dodatkowe 5%. Tak zarekomendował KNF, czyli co by się stało, gdyby raty poszły w górę jeszcze o 5%, czy Ty wtedy przy Twoich aktualnych zarobkach jesteś w stanie je obsługiwać regularnie. Przy produkcie kredyt bezpieczny 2% KNF rekomenduje, żeby banki doliczały tylko 2,5%. To dlatego wzrośnie Twoja zdolność kredytowa. I teraz, ponieważ ten program przez pierwsze 10 lat będzie obsługiwany za pomocą malejących rat, to oznacza to podwójną korzyść w pewnym sensie, no bo zaczniesz spłacać raty malejące w tym 10-letnim okresie, spłacisz większą część kapitału niż gdybyś spłacał przy kredycie z ratą stałą. Po 10 latach, kiedy skończy się dofinansowanie państwa, ta rata podskoczy, ale teoretycznie ona będzie i tak niższa niż gdybyś korzystał od początku z tradycyjnego produktu pod tytułem kredyt ze stałą ratą, albo gdybyś od samego początku, mając zdolność kredytową, korzystał z tradycyjnego produktu kredyt rata malejąca, bo zobacz, ta czerwona kreska z białą Przecina się później w okolicach jakiegoś 13, może 14 roku trwania kredytu. Pamiętaj, że według zasad ten bezpieczny kredyt 2% jest na początku udzielany jako kredyt z ratami malejącymi, potem po zaprzestaniu tego dofinansowania rządowego po 10 latach zmienia się na raty stałe. Stąd ta kreska wygląda tak, że kapitał maleje, maleje, potem rośnie, bo się kończy dofinansowanie państwa i zamienia się na raty stałe. Kolejne kilka slajdów to konkretny przykład, jak super rozwiązaniem jest bezpieczny kredyt 2%. Pierwszy slajd sobie omówimy szerzej, pozostałe tylko najważniejsze różnice. Nie podejmuję się sprawdzania wyliczeń, zakładam, że rządowi eksperci zrobili to fenomenalnie, jak nie, to zweryfikuje to opozycja. Ale co my tu mamy? Okres kredytowania 20 lat, 400 tysięcy, oprocentowanie 8,46. Gdyby to był komercyjny produkt, to miesięczna rata byłaby na poziomie 4,5 tysiąca, a z rządową dopłatą jest, no powiedzmy, że blisko połowę mniej, bo to będzie 2600 i nawet po tych 10 latach, pokazują wyliczenia ekspertów, jak już przejdziesz, skończy się to dofinansowanie i przejdziesz na raty stałe, to rata będzie 2400, czyli nawet niższa niż w tym pierwszym dziesięcioletnim okresie, kiedy korzystałeś z dofinansowania. Jedyne, do czego się mógłbym tu przyczepić, co też jest trochę naciągane w stosunku do dzisiejszych realiów, to ta marża 8,46 przy założeniu, że WIBOR mamy dzisiaj na poziomie 7,01, oprocentowanie na poziomie 9,92, a co za tym idzie, tutaj cyfry byłyby trochę inne, jeśli chodzi o wysokość dopłaty i wysokość raty. Na kolejnym slajdzie zmieniają się parametry pod względem długości trwania kredytu i jego wysokości, czyli jest dłuższy okres i niższa kwota. Później mamy 30 lat, 350 tysięcy i na koniec 30 lat, 550 tysięcy. Proszę zobaczyć, komercyjny produkt 5400, a z dopłatą to będzie 2800 i 3200 po 10 latach, kiedy skończy się dofinansowanie państwa. Także nie ma się co zastanawiać, trzeba brać. I zbliżamy się powoli do podsumowania, a to jest pierwszy slajd, którego nie było w ministerialnej prezentacji. Dodałem go ja, sam korzystając tylko z tego ministerialnego template'u. Więc podsumowując, po pierwsze, żeby skorzystać z bezpiecznego kredytu 2%, musisz mieć nadal zdolność kredytową i najlepiej, żebyś miał wkład własny, pieniądze na wkład własny, bo jeżeli go nie będziesz miał i chciał łączyć promocję z mieszkaniem bez wkładu własnego, musisz pamiętać, drogi widzu, że wtedy obowiązuje Cię już ta cena metra kwadratowego, ten limit metra kwadratowego, a w związku z tym nie wszystkie nieruchomości będą dostępne. Dobre jest to, że to na początku, od samego początku będą raty malejące przez te pierwsze 10 lat, co oznacza, że spłacisz dość dużą część kapitału w pierwszym okresie, kiedy korzystasz z tego dofinansowania państwowego i nawet potem, co było widać na tym białym wykresie, pamiętasz, taki piorun. Nawet jeżeli po tych 10 latach wrócisz do rat stałych, to tego kapitału będzie mniej, czyli to oprocentowanie, czyli wysokość raty może być w perspektywie niższa. Ale to, nad czym się warto zastanowić, Co faktycznie po tych 10 latach będzie, czy nadal będziesz potrafił ten kredyt obsłużyć. I zdawaj sobie sprawę, drogi widzu, z tego, że to jest 2% tylko z nazwy. Bezpieczny kredyt 2% nigdy, powtarzam, nigdy, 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 nigdy nie będzie kredytem oprocentowanym na 2%, chyba że uzyskasz tę marżę 0 w banku. Życzę powodzenia, jeśli wiesz, jak to zrobić, napisz w komentarzu, chętnie. Warto jeszcze jeden element wziąć pod uwagę. Wysokości tych dopłat nominalnie wyglądają na bardzo duże, no bo żyjemy dzisiaj w świecie, kiedy wysokie stopy procentowe rządzą, ale jeżeli bierzesz kredyt na 20, 25, 30 lat, no to głęboko wierzę, że sytuacja wróci do normalności, czyli oprocentowanie kredytów będzie mniejsze, stopy procentowe będą niższe, bo inflacja będzie niższa. Co za tym idzie, wysokość tych dopłat będzie mniejsza, te kwoty będą niższe i musisz tego mieć świadomość, bo to się może zdarzyć w przeciągu tych 10 lat, kiedy będziesz objęty tymi dopłatami rządowymi i warto sobie po prostu zdawać z tego sprawę. Kolejna bolączka, o której się wspomina przy okazji wprowadzenia tego programu, to możliwy potencjalnie wzrost cen nieruchomości. Mówi się wprost, że ten program może zrobić dobrze, w cudzysłowie, albo deweloperom, albo bankom. Bankom, no bo znowu wróci akcja kredytowa, deweloperom, bo znowu będą mogli sprzedawać mieszkania. I teraz niezależnie, czy ceny pójdą w górę, bo deweloper, chytry deweloper będzie chciał zrealizować dodatkową marżę, albo będzie musiał urealnić cenę metra, bo wzrosną koszty pracy poprzez to ciśnienie, tą presję płacową, albo wzrost kosztów materiałów poprzez inflację, ale wzrosną ceny nieruchomości i w perspektywie ty, bo cię będzie stać, bo skorzystasz z rządowego programu, gdzie zmieścisz się w limicie 500 albo 600 tysięcy, kupisz droższą nieruchomość, na przykład o takiej samej powierzchni, którą mógłbyś kupić taniej 2 lata wcześniej, no ale kupisz ją drożej, bo jest droższa, za tańszy kredyt, dla ciebie tańszy, bo dofinansuje go państwo. I w efekcie zarobią na tym i deweloperzy, i banki, no ale poniesiemy koszty my wszyscy, bo to dofinansowanie, a ceny nieruchomości i tak pójdą w górę. I na koniec zostawiłem sobie jeszcze jeden element, który roboczo opisałem: Polak potrafi, bo moim zdaniem jest tu skromne pole do kreatywności, żeby nie powiedzieć nadużyć. Program co do zasady jest skierowany do osób poniżej 45 roku życia, nie posiadających żadnej nieruchomości i wystarczy, że jedna z osób spełnia ten warunek. I teraz wyobraź sobie, że jest jakiś starszy ktoś, pan czy pani, posiadający 15, 17, 20 nieruchomości. Czy on mógłby skorzystać z tego programu? Ano tak. Wystarczy, że zwiąże się z nowym partnerem, partnerką, mężem, żoną, która nie ma 45 lat i nie ma żadnej nieruchomości. Dzięki takiej wymianie pokoleniowej może nabyć kolejną nieruchomość do swojego portfela, ale to tylko taka moja dywagacja i nadinterpretacja. Mam nadzieję, że coś takiego nie będzie miało miejsca. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Jak zwykle dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do polajkowania, zasubskrybowania kanału, powiedzenia innym, że jest taki kanał i oczywiście do oglądania innych odcinków. I już teraz zapraszam na kolejny odcinek z tej serii pod tytułem Pierwsze mieszkanie, gdzie będziemy opowiadać o koncie mieszkaniowym, czyli jak w miarę w prosty sposób można uzbierać na wkład chociażby własny na zakup pierwszego mieszkania. A za dzisiaj już dzięki serdeczne, czuwaj.